Nowenna do Matki Bożej Nieustającej Pomocy. O Matko Nieustającej Pomocy, z największą ufnością przychodzę dzisiaj przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczę na moje zasługi, ani na moje dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na rany Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Syn Twój, umierając, dał nam Ciebie za matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój słodki tytuł, nieustającą wspomożycielką? Ciebie więc, o Matko Nieustającej Pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, o współodkupicielko, błagam najgoręcej, abyś wyprosiła mi u Syna Twego tą łaskę, której tak bardzo pragnę i tak bardzo potrzebuję. Ty wiesz, o Matko przebłogosławiona, jak bardzo Jezus Odkupiciel nasz pragnie udzielać nam wszelkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, abyś je nam rozdzielała. Wyjednaj mi przeto, o najłaskawsza Matko, u serca Jezusowego tę łaskę, o którą w tej nowennie pokornie proszę, a ja z radości wychwalać będę Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Amen. Podziękowania, wezwania dziękczynne. O Maryjo, przyjmij dziękczynienia nasze. Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy, za nawróconych na drogę prawdy, za uzdrowionych z choroby, za pocieszonych w strapieniu, za ocalonych z rozpaczy, za podtrzymywanych w zwątpieniu, za wyzwolonych z mocy grzechu, za wysłuchanych w błaganiu, za litość nam okazaną, za miłość Twą macierzyńską, za dobroć Twą niezrównaną, za opiekę w miejscach pracy, za chleb codzienny, za radości i smutki nasze, za wszystkie łaski nam i innym wyświadczone.
Módlmy się. Królowej świata, najpotężniejszej, nieśmiertelnego Boga Rodzicielce, Dziewicy niepokalanej z duszą i ciałem, do nieba wziętej, niech będzie chwała, cześć i dziękczynienie od wszelkiego stworzenia, a nam odpuszczenie wszystkich grzechów, łaska i miłosierdzie przez wszystkie wieki wieków. Amen. Prośby, wezwania błagalne. O Maryjo, usłysz prośby nasze. Prosimy Cię, Matko Nieustającej Pomocy, za chorych, abyś ich uzdrowiła, za strapionych, abyś ich pocieszyła, za płaczących, abyś im łzy otarła, za sieroty i opuszczonych, abyś im matką była, za biednych i potrzebujących, abyś ich wspomagała, za błądzących, abyś ich na drogę prawdy sprowadziła, za kuszonych, abyś ich z sideł szatańskich wybawiła, za upadających, abyś ich w dobrym podtrzymywała, za grzeszników, abyś im żal i łaskę spowiedzi wyjednała, za wszystkich zmarłych Twoich czcicieli, abyś ich do radości życia wiecznego doprowadziła, za wszystkich żyjących Twoich czcicieli, abyś ich od nieszczęść strzegła i drogą przykazań Bożych prowadziła, za wszystkich, którzy cierpią dla prawdy, sprawiedliwości i wolności, o wysłuchanie wszystkich próśb naszych. Módl się za nami, Matko Nieustającej Pomocy, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam swoją rodzicielkę Maryję, której przesławny obraz czcimy, jako matkę gotową nieustannie nam pomagać. Spraw, abyśmy gorliwie wypraszając jej macierzyńską pomoc, nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. O Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.